W dzisiejszym kolejnym odcinku zapraszam do zwiedzenia Muzeum Kampanii Wrześniowej i Twierdzy Modlin. Muzeum wprawdzie nie jest wielkie, ale ciekawe. Można obejrzeć wiele interesujących eksponatów. Na niewielkiej przestrzeni została zamknięta historia Twierdzy Modlin ze szczególnym uwzględnieniem okresu drugiej wojny światowej. W budynku dawnych koszar oficerskich na terenie Modlina Twierdzy znajduje się Muzeum Kampanii Wrześniowej i Twierdzy Modlin. Budynek został wzniesiony w dziewiętnastym wieku, gdy twierdzę zajmowały wojska carskie. Jest to parterowy, murowany budynek o cechach klasycystycznych. Znajduje się przy obecnej ulicy Baśki Murmańskiej. Muzeum to kilka sal z eksponatami. Można zobaczyć zgromadzone uzbrojenie i umundurowanie z czasu wojny obronnej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, zbiory fotografii i dokumentów. Muzeum rozpoczyna swą historyczną opowieść od kampanii wrześniowej, obrony twierdzy Modlin, jednej z największych europejskich budynków fortyfikacyjnych. Opowieść sięga także do początku twierdzy, czyli do czasów napoleońskich i roli twierdzy Modlin w czasach carskiej Rosji, rozbiorów Rzeczpospolitej Polskiej, a następnie okresu międzywojennego.
Obok muzeum przy parku znajduje się wystawa eksponatów militarnych. Zgromadzono samolot Iskra, haubice, armaty przeciwpancerne, przeciwlotnicze, transporter pływający, makietę kutra i inny ciężki sprzęt wojskowy. Obok muzeum znajduje się pomnik Baśki Murmańskiej, czyli niedźwiedzicy, która do Polski przybyła w okresie międzywojennym z rosyjskiego Archangielska. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku jeden z polskich żołnierzy stacjonujących w północnej Rosji kupił ją na targu. Niedźwiedzica trafiła do polskiego baonu Murmańczyków pod dowództwem pułkownika Juliana Skokowskiego, którzy walczyli przeciwko bolszewikom w rejonie Murmańska i Archangielska. Niedźwiedzica przeszła cały szlak bojowy aż do wolnej Polski, gdzie następnie trafiła do twierdzy Modlin. Ponoć w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku wzięła udział w defiladzie na Placu Saskim w Warszawie, gdzie miała nawet podać łapę naczelnikowi państwa Józefowi Piłsudskiemu. Niestety swój żywot zakończyła tragicznie, zastrzelona przez chłopa, który chciał z niej zrobić futro dla swojej żony.
Zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę Pro Patria Poland Team i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.